Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam Państwa na zapoznanie się z przesłaniami runicznymi dla poszczególnych znaków zodiaku na 2013 rok. Jaka runa, który znak zodiaku weźmie w tym roku pod swoje skrzydła? Zaczniemy oczywiście od baranów. Zobaczymy, która runa tutaj się zaopiekuje baranami. O, dla baranków na 2013 rok jako runa opiekuńcza pokazuje się energetyka runy Turizas. Co ta runa wniesie dla baranów? Przede wszystkim pewność siebie, siłę przebicia, umiejętność poradzenia sobie w różnych sytuacjach trudnych, konfliktowych, ale także dopomoże Wam, abyście w tym roku dzięki właśnie tej energii bezwzględnie zdobyli wszystkie wyznaczone sobie przez siebie cele. Kolejnym znakiem są byki. Zobaczymy, jaka tutaj opiekunka będzie runiczna dla byków na 2013 rok. Dla byków pokazuje się Algis. Moi drodzy, wszystko, czego się tkniecie w tym roku, będzie dla Was pod ochroną, będzie dla Was czasem spełnienia, czasem realizacji Waszych marzeń. Jesteście bezpieczni, śmiało realizujcie w tym roku swoje marzenia. Tylko pamiętajcie, zaproście Algis do swojej przestrzeni. Kolejnym znakiem są bliźnięta. Zobaczymy, co dla bliźniaków, jaka runa się pokaże, która runa zaopiekuje się bliźniakami właśnie w tym czasie. Pokazała się pusta runa, także pierwsze przesłanie dla bliźniąt, że moi drodzy, przede wszystkim los będzie tutaj czuwał nad Wami, nad wszystkimi wydarzeniami, jeżeli chodzi o Wasze życie. Drugą runą, którą możecie zaprosić do swojej przestrzeni, jest energetyka runy Laguz. Moi drodzy, emocje, emocje i jeszcze raz emocje. To jest czas na to, żeby także uporządkować swoje sprawy emocjonalne, ale ta runa także zapowiada Wam szczęśliwe podróże, ale również, moi drodzy, pomaga w tym, abyście tworzyli nowe swoje projekty, te, które do dnia dzisiejszego macie w swoim wnętrzu, a może już jutro właśnie będą się realizowały w świecie materialnym. Kolejnym znakiem są raki. Zobaczymy, jaka energia runiczna pokaże się jako opiekunka dla raków na 2013 Ansuz. Proszę uprzejmie, to jest ta runa, która właśnie w tym roku wzięła Was pod swoje skrzydła. Wszystkie decyzje, jakie macie do podjęcia w tym roku, będą decyzjami przemyślanymi. Jeżeli macie w planach jakieś szkolenia, rozwój zawodowy, również runa Ansuz Wam w tym pomoże. Natomiast wszystkim tym osobom, które poszukują dla siebie właśnie ścieżki swojego rozwoju, swojej realizacji, także Ansuz Wam w tym pomoże. Zaproście Ansuz do swojej przestrzeni.